Także ja może trochę w nawiązaniu do tego kafelka y, pani, tego, tego, tego slajdu, y, tego przedszkolaka, który pokazał wodę z, z, tak jakby z wielu perspektyw, to ta taka trochę właśnie jest moja twórczość, że pokazuje, y, pokazuje wodę, koncentruje się na wodzie, ale właśnie w jak najszerszym spektrum. Także korzystam z wody y, dosłownie jako y, jest jakby elementem budującym moje kompozycje, moje instalacje. Jest często, jest często elementem w ogóle równoważnym z samymi, z samymi kompozycjami ceramicznym, a wykorzystuję też, też, też wodę i inspiruje mnie jako, jako żywioł i jako symbol. Także pokażę tutaj bardzo wiele jakby właśnie różnych tych odsłon wodnych, próbując wytłumaczyć też tą moją fascynację tą materią i dlaczego właściwie niemalże całą twórczość um, jej poświęciłam. I pierwszym przykładem jest kompozycja ceramiczna Landscape, gdzie woda służyła mi jako soczewka, jako szkło powiększające, które pozwalało przyjrzeć się, powiększyć trochę ten mikropejzaż, który znajduje się pod tą szklaną kopułą, ale nie pozwalało go dotknąć, co sugerować miało, sugerowało właściwie taką dwojaką sytuację, że albo mógłby, mógłby to być taki ostatni fragment ziemi, który jeszcze nie jest ręką ludzką dotknięty, albo wręcz odwrotnie, odizolowanie tego, tego fragmentu jako takiego skażonego i, i właściwie już nie, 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 niedostępnego do eksploracji. Kolejnym projektem, który jakby najbardziej zbliżał mnie chyba do, do projektowania, do designu, jest taka koncepcja zbiorników akwarystycznych, gdzie właśnie w duchu akwarium designu, które zastąpić miały tradycyjne zbiorniki i tam, w których znajdowała się fauna i flora, zastąpienie jej, jej ceramiką, szczególnie dla takich miejsc, gdzie te zwierzęta czułyby się niekomfortowo, bo to właściwie nawet i nie, nie, nie zwierzęta, i nie rośliny działają w taki sposób jakiś kojący, relaksacyjny, tylko właśnie sama woda. I ta ceramika w, w, w kontakcie z, z wodą i tutaj jeszcze to, to wrażenie i te iluzje, które powoduje światło i, i szkło, miały być wystarczające i zastąpić w pełni faunę i florę tych tradycyjnie pojmowanych zbiorników akwariowych. Ale pojawiła się też, te, te, też koncepcja jednak dostosowania tej ceramiki wewnątrz akwariów do wymogów konkretnych gatunków ryb.
<clears throat> Kolejnym projektem jest cykl rozwijany przeze mnie już od wielu lat Icebergs, czyli nawiązanie do, do sytuacji klimatycznej. I tutaj te góry lodowe wykonane z porcelany, czyli z takiego najtwardszego materiału, który właśnie odwrotnie niż prawdziwe góry lodowe nie ulega roztopieniu, rozpuszczeniu, nie ulega żadnym, żadnym procesom. Tutaj ten zegar nie, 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 nie tyka, nie zwiastuje tej katastrofy klimatycznej, tylko odwrotnie, one są właściwie wieczne. Ale jednak i tak widz odczuwa taki niepokój, kiedy one pływają, kiedy one też zmieniają swoje położenie i nie dają się do końca kontrolować. One się unoszą na wodzie, ale cały czas dryfują i jakby też nie jestem nawet w stanie wymyśleć sobie do końca i opanować tej kompozycji, dlatego że ona cały czas żyje swoim życiem, płynie i no i też nawiązuje do tego, że przyrody też nie da się kontrolować i te procesy, które postępują, nie da się ich do końca zatrzymać, można je tylko próbować spowolnić. W wypadku tej, te, te, tego cyklu Icebergs pojawiają się też wśród odbiorców takie skojarzenia z, z teorią świadomości i podświadomości tego, co jest widoczne nad powierzchnią wody i tego trzonu, który, który jest pod powierzchnią. Kolejnym cyklem o wodzie z innej perspektywy jest cykl Habitaty, pokazujący tak wizualnie tę cykliczność wody, cyrkulację, gdzie te obiekty porcelanowe zamknięte w szczelnie w szklanych kapsułach otoczone są, są przez wodę, która trwa w tym niekończącym się procesie parowania i skraplania, częściowo też zasłaniając te, te obiekty, utrudniając ten odbiór, ale jednak sugerując ten niekończący się cykl wzrastania, dojrzewania, obumierania i yy, tak, niekończącego się procesu. I instalacja yy, Środowisko wodne, która chyba najbardziej nawiązuje yy, tutaj do, do tematu yy, tego panelu, yy, czyli praca właśnie o, o stawaniu się, o nabieraniu kształtu, formy i o takiej wszelkiej potencjalności, która, yy, która dzieje się w tych wodach otaczających te, Te formy ceramiczne, które zdają się trwać w takim ciągłym procesie, nieskończonym procesie kształtowania się, nabierania właśnie tej formy, ale przez tą zamkniętą kapsułę nie, nie poddawane jeszcze właśnie tym, tym procesom życiowym, tego właśnie dojrzewania i, i, i umierania, tak właśnie zatrzymane, zawieszone dosłownie i w przenośni w tym, na tym etapie kształtowania się form. I tutaj też zawieszone na, na kładce siedleckiej nad rzeką Oławka. I tutaj pomimo tego, że zamknięte dalej szczelnie w tych, w tych pojemnikach, to już zaznaczona jest samym tylko tym układem ta cykliczność ich przyszłego życia. Kolejny cykl obiektów naczyniowych to stany przejściowe. I tutaj nawiązanie do misy, czyli takiego naczynia na, na wodę, jednak te misy e, wypełnione są właśnie takimi kraterami, właściwie takim w nawiązaniu do, do koryt rzek, z czym, z czym kojarzą się właściwie takie wody płynące, więc tutaj w zestawieniu tym samym tym kształtem wody płynącej i wody stojącej, czyli z czymś, czegoś, co kojarzy się z, z tym, z tym życiem, a, a czymś odwrotnym, czyli tą wodą stojącą, która sugerować ma koniec. I tutaj ważna jest kolorystyka, którą, do której inspiracją były wycieki oleju na, na oceanie. I tutaj też ta rdzawa powierzchnia tych, tych poszczególnych mis, na każdej z nich inna, sugerować ma właśnie takie, taką nie, nie, niebezpieczną kolorystykę tych tak, takich fioletów, miedzi, brunatnych odcieni, która nie jest naturalna ani dla naczyń, ani tym bardziej dla oceanów. I ostatni mój projekt, już chyba taki najbardziej optymistyczny, yy, nawiązuje do wody w jej najbardziej efemerycznym wydaniu, czyli pod postacią pary wodnej.
Pary wodnej w, w chmurach. I tutaj używając już tylko medium ceramicznego, czyli tworzywa, które utrwalone wypałem już nie zmienia swojego kształtu, jednak starałam się przy, przy użyciu koła garncarskiego, czyli takiego narzędzia, jedynego narzędzia do tworzenia ceramiki, które nadaje, nadaje glinie taką bardzo płynną, organiczną i rytmiczną deformację, która sugerować ma właśnie taką zmienność, ulotność i niematerialność yy, kłębiących się yy, chmur. No i zatrzymująca ten efekt właśnie niematerialności yy, na stałe. Dodatkowo podkreślony yy, szkliwem, czyli warstwą angob, czyli tą, tą, tą zewnętrzną powłoką strukturalną i kolorystyczną na tych obiektach ceramicznych, które, która nakładana przy pomocy natrysku właśnie sugerować ma, dawać ma taki efekt jakby ceramicznego pyłu, który odbijając światło daje zupełnie zmienne i zróżnicowane kolorystycznie efekty i nie daje się właściwie zamknąć ani w jednej strukturze, ani w jednym kolorze. Tak jak płynące chmury. I cykl, cykl chmury przerodził się stopniowo albo uzupełniony został poprzez ogólnie krajobraz nieba, który eksploruję i staram się poszerzać obecnie. No i to wszystko. Taki płynny rysunek. Dziękuję bardzo.